Koleżanki, koledzy, Daszbur. Dzisiaj nadaję z ambony. Pół godziny temu jelenie zeszły z pola do lasu, narobiły trochę szkód w Oziminie. Niestety dzików nie było. Ale ja nie o tym chciałem dzisiaj. W ubiegłym tygodniu, przed długim weekendem, najwięcej uwagi w naszym środowisku było poświęcone tarczy antykryzysowej 3.0. Wielu z Was, podobnie jak i ja, było zaskoczonych, w jaki sposób powiązano skutki gospodarcze koronawirusa w Polsce z finansami najpierw Związku PZŁ, a następnie kół łowieckich. Opisy prawne wszystkich tych zdarzeń znajdziecie na naszym profilu facebookowym. Zachęcamy bardzo do jego śledzenia. Od samego początku informowaliśmy Was o planowanych zmianach w ustawie Prawo łowieckie. Wystosowaliśmy również zapytanie w trybie udzielenia informacji publicznej, żeby sprawdzić i wyjaśnić, w jakim stopniu cała ta sprawa bierze swój początek w naszym zrzeszeniu, jest z inicjatywy władz naszego związku. Uważamy, że to trzeba tą sprawę wyjaśnić. Jako że ustawa w tym momencie trafiła do Senatu, podjęliśmy próbę doinformowania senatorów o prawdziwych skutkach dla majątku gromadzonego ze społecznej pracy myśliwych. Majątku, który jako Instytut Analiz Środowiskowych chcemy bronić przed odgórnym wykorzystaniem na cele, na które nie był gromadzony. Podobnie jak wy, tak i ja wierzę, że dobrowolne zaangażowanie myśliwych w pomoc w walce z epidemią może być o wiele bardziej skuteczne i o wiele bardziej integrujące nasze środowisko. I jak każde inne zrzeszenie nie potrzebujemy do tego przymusu i wytycznych administracyjnych. Niezależnie od tego, w jaki sposób zakończy się sprawa powiązania naszych funduszy z zadaniami, które do tej pory nie były naszym obowiązkiem, musimy przyjąć do wiadomości, że następuje powolna, lecz sukcesywnie realizowana zmiana funkcjonowania łowiectwa w Polsce. Nasza fundacja będzie te zmiany opiniować i proponować dobre rozwiązania, ponieważ jest naszym wspólnym głosem. Wsłuchujemy się w głos płynący od Was, a w tej sprawie szczególnie wsłuchujemy się w głos kół łowieckich, których niejako ta sprawa dotyczy bezpośrednio, a których głos został całkowicie pominięty w tej sprawie. Daszbur.